E, wróciłam się do domu, czyli na Copacabanę. To porobię trochę relacji stąd, bardziej takiej szczegółowej niż poprzednio, bo wcześniej to tylko tak przyjechałam i mniej więcej powiedziałam co i jak. Natomiast y, teraz trochę pogadam więcej o Copacabanie. Przejdę się na piechotę, żeby można było różne fajne rzeczy zauważyć. Jak już wspominałam, ta Copacabana jest no, spora, tak? To będzie na jednym z moich y, filmów z drona widać. Ja pokazuję, przejeżdżam dronem przez, y, robię panoramę całej Copacabany, więc widać, jak ona jest wielka. No ale przede wszystkim, przede wszystkim nam się chyba kojarzy Copacabana z plażą. No a to jest po prostu jedna z dzielnic Rio, tak? Więc y, tych dzielnic jest mnóstwo oczywiście. Jest to jedna z dzielnic Rio, y, która właśnie ma niesamowitą plażę. Jedną z bardziej popularnych na mieście. Jak widać właśnie, ludzie wracają z plaży. Jest dzisiaj pusto, no bo jest pochmurno, zresztą już jest dosyć późno, jest chyba godzina czwarta, jak nie po czwartej. Więc już nie za bardzo jest co tu robić przy takiej pogodzie. Ale jeszcze trochę wczasowiczów jest. No przede wszystkim Copacabana to jest jedna z dzielnic, która, która, jest na, która ma plażę. Druga jest znana, ale chyba trochę mniej, Ipanema. I również jest dosyć duża. No a czym się różnią? Różnią się przede wszystkim tym, tak? Różnią się chodnikiem. Nie wiem, czy widać, ale na, też na moich zdjęciach z drona będzie widać, jak wygląda ten deptak w Copacabanie. Czyli są takie, jest mozaika ułożona, białe i czarne fale. Więc to dosyć fajnie z góry wygląda. Natomiast Ipanema ma inny wzór deptaka, inną mozaikę. To jest bardzo charakterystyczny znak. Nawet, nawet te pamiątki, które sprzedają, to niektóre właśnie mają ten znak z Copacabany dla rozróżnienia. Zaraz może coś tutaj znajdę w tych pamiątkach. O, tu właśnie jest taka torba ze znakiem, z, z, z tą charakterystyczną mozaiką Copacabany. Więc to jest taki znak rozpoznawczy. No, ta obrigado. To jest taki znak rozpoznawczy. Dodatkowo, ponieważ Copacabana jest dosyć duża, więc, yy, więc dzielnice się generalnie dzieli na coś takiego jak posto. To jest posto właśnie. Momencik, zaraz sobie pokażę.
Coś mi się na kamerę nie tego. No, to jest właśnie posto, tak zwane. Czyli to jest taki punkt, tutaj są toalety, tutaj są, przy, to jest taki też punkt ratowniczy, tak, czyli tutaj straż, nie straż przybrzeżna, tylko o rat, no, ratownicy tutaj mają jakby taki swój punkt też, tak? I to się nazywa posto, taki, no taki generalnie jakby punkt rozpoznawczy. I dzielnice, które są przy plaży, na których te posto stoją, to właśnie dzielą się między takie posto. Czyli ja na przykład mieszkam na wysokości posto cztery, czyli to jest, to jest właśnie posto cztery. Jak ktoś się mnie pyta, gdzie ja mieszkam, no to zazwyczaj ludzie, czyli się kogoś pytam, gdzie kto mieszka na Copacabanie, to zazwyczaj się mówi, a tam na przykład, nie wiem, na posto trzy albo między posto trzy i cztery, nie? W sumie tych posto, one są dosyć daleko od siebie rozłożone. W sumie tych posto chyba na Copacabanie jest pięć, z tego co pamiętam. Szóste posto już chyba jest na Ipanemie, ale nie jestem pewna. No i Ipanema ma oczywiście swoje tam posto. Nie wiem, tych posto jest chyba ze też kolejne pięć na Ipanemie. Potem dalsza dzielnica to jest Leblon yy, i też ma swoje posto, tam to już jest chyba, o, tam już jest posto jedenaście, trzynaście i tak dalej. Także to jest taki znak rozpoznawczy Copacabany i jak się ona dzieli. A oprócz tego to oczywiście jest, jest długa, jest szeroka, mniej więcej chyba na, nie wiem na ile, na kilometr albo co najmniej dwa kilometry w głąb lądu. Także jest bardzo, to jest bardzo duża dzielnica. No jak widać, pełno jest sprzedających pamiątki jakieś dla turystów. Oczywiście to jest trochę drożej niż, niż gdzieś tam na innych, w innych sklepach czy na jarmarkach. No ale tutaj turyści chodzą, no to wiadomo, że tutaj się sprzedaje. Chociaż czasami też są dobre ceny. No i przy, przy plaży oczywiście mamy bary, tak? Turyści, ale miejscowi też przychodzą, jak widać. Teraz dużo turystów nie ma, ale miejscowi też przysiadują w tych barach. Wieczorami mamy muzykę na żywo często, więc jest co robić. I jest jak się bawić na powietrzu.
No i do pamiątkowych zdjęć. Ludzie siedzą w knajpie, ale sporo ludzi stoi na zewnątrz, słucha, patrzy się, obserwuje. Tak jak ja zresztą. Idziemy dalej. No i oczywiście oprócz kiosków to mamy takie bary przy, przy plaży. Tu jest bar, sprzedaje drinki. Wieczorami właśnie pojawiają się bary z drinkami, w dzień ich raczej nie ma. A mamy świeże drinki ze świeżymi owockami. Mamy normalne drinki, niealkoholowe. Mamy churros tak zwane, czyli to są takie... Olá, tudo bem?
Eu tenho doce de leite, chocolate.
Doce de leite, é muito doce, isso é muito doce sempre. <laughs> To są churros. To są takie z maszynki robionej na, y, smażone na oleju ciastka. Obrigada. A oprócz tego mają mnóstwo dodatków, czyli jakieś tam y, te czekoladowe takie butony, jakieś mają czasami w środku mają, dodają e, mleko skondensowane, nie, nie mleko skondensowane, to nie jest mleko skondensowane, doce de leite to jest, to jest karmel taki robiony właśnie z mleka skondensowanego. Więc to jest <laughs> strasznie słodkie, tłuste i słodkie, więc bomba kaloryczna potworna. Powiem szczerze, że w Meksyku mieli podobne churros też, ale tam robili tylko i wyłącznie z cukrem pudrem i to było takie lżejsze i było jakieś takie fajniejsze. Tutaj jest strasznie słodkie, bo Brazylijczycy uwielbiają słodycze. Uwielbiają słodycze. Kolejne pamiątki. Można sobie warkoczyki zrobić. Mamy też usługi.
No widać, ten bar jest mniej popularny. Mało ludzi, ale też ma muzykę na żywo.
Sou feliz, agora vou cantar. Eu vou amanhecer no azul do seu olhar. E como vai ser lindo a gente se amar. Sou feliz, agora vou cantar. Eu vou amanhecer no azul do seu olhar. E como vai ser lindo a gente se amar.
Żeby nie było, drinki robią z alkoholem. Kaszasy najczęściej, czyli to jest, e, to jest taka wódka rumowa. Nie, jak to się mówi?
Carolina Bela.
Rum, tak? No, to z rumu robią. No i oczywiście, żeby nie było, to robią z oryginalnymi owocami, nie jakieś tam spuszki, nie jakieś soki, jakieś tego, tylko oryginalne owocki, nie? Można coś zjeść też zazwyczaj. No ale ceny nie są, nie są, nie są niskie, ale okazje się trafiają. Tutaj porządne danie osiemdziesiąt, ale masz jakieś, czy jest tutaj za dwieście, za dwadzieścia, za dwadzieścia trzy, także dosyć tanio. Oryginalna dekoracja. Z pustych pewnie orzechów już kokosowych. Te orzechy, z tych orzechów, yy, takie zielone orzechy są yy, z mleczkiem kokosowym, więc one takie orzechy zrywają, z takich mleczko można pić. Natomiast te brązowe, które u nas sprzedają, to już są dojrzalsze kokosy, które mleczka raczej nie mają dobrego, natomiast się je ten miąższ taki kokosowy ze środka. O, tu mamy sobie kupy, to jest acai, sprzedają acai. To jest, y, acai to jest owoc z Amazonii, który pochodzi, ale to jest bardzo popularne w postaci lodów, sorbetów. Czyli to jest właśnie takie stoisko, gdzie gościu sprzedaje sorbety. Muszę sobie właśnie kupić, bo to jest całkiem dobre. Quanto è?
Temos um copo de quatro, de cinco, de oito, de dez.
E, de cinco, de cinco. Mają różne ceny. W takich kubeczkach plastikowych sprzedają i dodają do tego dodatki różne. Można oczywiście jakąś polewę, sztuczną oczywiście. Mają jakieś cuda niewidy tutaj, jakieś takie czekoladki, nie czekoladki, granole.
E, para mim, paçoca e, i amendoim. Ja to zawsze biorę z orzeszkami ziemnymi i z tak zwaną pasoką, czyli to jest taka mielona, mielone orzeszki ziemne z cukrem.
Sasa.
Na, sem cobertura, obrigado. No już moje acai jest gotowe. Kosztuje mnie to pięć reali, czyli niecałego funta. Tobą. Tak wygląda moje acai. Powiem szczerze, że no, acai uchodzi za zdrowy owoc, natomiast oni to robią z, z syropu gotowego z cukrem, więc to jest piekielnie słodkie <laughs> i chyba nie jest zbyt zdrowe tak naprawdę w rezultacie. Ciao. Bom trabalho. No teraz sobie zrobię przerwę, żeby zjeść te acai tak naprawdę. Jeszcze pokażę kolejne stoisko z kukurydzą. Obrigado. Gotowana kukurydza, tak jak w Stanach można kupić, też popularna. Ale tutaj też jest bardzo popularna. O, kolejne stoisko z churrasco. Na ulicy to sprzedają churrasco, czyli generalnie barbecue tak zwane. To się nazywa churrasco. Kolejne churros. A, tu jeszcze pokażę, jest ten. Yy, sprzedają też koło plaży kangi, czyli to się nazywa kanga, taki, taka, taki, taka tkanina, to jest do siedzenia, do siedzenia na plaży po prostu, ala, ala kocyk, nie? No i są takie kangi, można sobie kupić. Ja to, a takie kangi to mam ze dwie. Chociaż na plażę specjalnie nie chodzę. No ale warto to mieć, w razie czego. Zazwyczaj używam, jak gdzieś jestem na jakimś wypadzie, na jakimś szlaku, no to tam jak żeby usiąść, to też sobie używam takiej kangi. No, także Copacabana jest bardzo zróżnicowana, jest tu co robić. Ja sobie zrobię przerwę, może w tym usiądę pod tymi palmami, to jest całkiem fajnie. Także za chwilę się odezwę. No, już skonsumowałam acai, także lecimy dalej z koksem. To jest, jak widać, tak jak u nas na plaży można robić różne, różne rzeczy, nie tylko leżeć i, i się smażyć. No, ale to widać mają chłopaki zajęcie siatkówki plażowej. Tam jest dalej, nie wiem czy widać, jest jakiś stół, nie wiem co to jest. To wygląda jak stół do ping-ponga, ale taki zakrzywiony, więc to jest coś innego, w jakąś piłkę grają dziwną. Nie mam pojęcia co to za gra.
Na, yy, w Santa Catarina widziałam, Włosi grali w jakąś włoską grę. Też na plaży. To też było ciekawe, ale to było właśnie coś przywiezione z Włoch, bo tam jest dużo imigracji włoskiej. A tutaj nie wiem, może to też jest też jakaś, ten stół to też może skądś tam pochodzi, nie mam pojęcia. No na plażę, żeby nie było, nie trzeba przychodzić z własnym, z własnym fotelikiem, jak ktoś nie ma ręczniczka albo kangi, no można sobie wypożyczyć taki fotelik. A i można sobie też parasolki wypożyczyć, tak, jeżeli chce się być w cieniu siedzieć. Także jest spoko. Nie jest to drogie. Nie wiem, ile kosztuje, ja pamiętam, chyba kiedyś wynajmowaliśmy za piętnaście reali na godzinę, czy na ileś. Nie, bo to już pod koniec dnia wynajmowaliśmy na, za piętnaście reali chyba trzy fotele i jeden parasol, także dosyć tanio, bardzo tanio powiedziałabym nawet. Można sobie wygodnie usiąść. A, jeszcze ciekawa jedna rzecz, czego nie widziałam nigdzie indziej, to jest coś takiego. Nie tylko, to jest nie tylko przy plaży, bo jest w różnych częściach miasta, ale przy plaży są sponsorowane, jak widać, przez Santandera takie miejsca, gdzie można przyjść i sobie poćwiczyć, porozciągać się, po, powisieć. I generalnie przychodząc tutaj zazwyczaj goście i ten, i sobie ćwiczą, nie? Bo oczywiście ludzie, którzy tutaj mieszkają, lubią bardzo, dużo ludzi biega wzdłuż plaży, jeździ rowerami, a też można sobie przyjść i poćwiczyć. To są sponsorowane przez Santandera, ale na mieście jest, jest sporo takich miejsc właśnie na różnych placach, placykach, gdzie można sobie poćwiczyć. I to są już takie sprzęty, które są podobne do siłowni, ale już oczywiście takie przystosowane na, na zewnątrz. Te są takie, ten, ten Santandera był taki dosyć, dosyć prosty, bardzo, bardzo, tak powiem, uproszczony, nie? No i co tutaj jeszcze? No to by było chyba na razie na tyle, jeżeli chodzi o Copacabanę wzdłuż plaży. Co wieczór pojawiają się ekipy czyszczące, zwłaszcza jak jest pod jakichś tłumach na plaży. Nie wiem, czy co wieczór w tej chwili, może w zimie rzadziej, ale widziałam już, jak czyścili plażę, także każdego dnia, bo przynajmniej wtedy, kiedy jest brudno naprawdę, to, to idą, no idzie kordon sprzątaczy i sprząta całą plażę. Także na szczęście jest to, dzięki temu jest to dobrze utrzymane. No i ludzie chcą tu przychodzić, nie?
Także jest to fajne. Jakieś jeszcze słowo na temat tego deptaku. To jak widać, ludzie sobie tutaj rowerkami jeżdżą, są takie ryksze, można też wypożyczyć. Nie wiem, czy to widać. W niedzielę, jak już wspominałam wcześniej na innym z wideo, to w niedzielę jest ten deptak zamknięty, znaczy ulica jest częściowo zamknięta. Jeżdżą tylko samochody na, na drugiej części pasa, a ten jeden, jeden w jedną stronę pas jest zamknięty, także jest naprawdę fajnie. No i to by było chyba na tyle na dzisiaj. Całkiem spora chyba. Mam nadzieję, że było ciekawie. Do pogadania następnym razem.